Witam. Proponuję nową playlistę tematyczną, która będzie niejako uzupełnieniem cyklu o największych artystach europejskich. Playlista będzie poświęcona w całości najważniejszym dziełom malarskim, które każdy miłośnik sztuki, nie mówiąc już o artystach, powinien znać i umieć rozpoznać. Przedstawiam tutaj zatem najbardziej znane, najbardziej charakterystyczne dzieła poszczególnych artystów z różnych epok i okresów historycznych. Pojawią się tutaj zatem dzieła takich mistrzów jak Caravaggio, Uczta w Emaus, Bakchus, Zaśnięcie Najświętszej Maryi Panny, Matejko, Bitwa pod Grunwaldem, Stańczyk, Hołd Pruski, jak również dzieła Rafaela, Vermeera, Chełmońskiego, Velázqueza oraz wielu, wielu innych znakomitych malarzy. Będę tutaj omawiał poszczególne arcydzieła przede wszystkim odnośnie okoliczności, w jakich powstawały, kto je zamawiał, co inspirowało twórców, jak były malowane, jak odczytywano znaczenie poszczególnych arcydzieł, jak tłumaczono gesty, symbole, jak dopatrywano się ukrytych znaczeń, kogo przedstawiają konkretne dzieła, kto pozował, wreszcie jakie były losy poszczególnych arcydzieł na przestrzeni dziejów. Tworzenie dzieła sztuki jest nie tylko procesem wytwórczym, obejmującym pewien określony zakres zdolności manualnych czy rzemieślniczych. Jest on również procesem intelektualnym, którego dyspozycją staje się pewien określony przekaz myślowy. Koncepcja ujęta w ściśle określony, estetyczny zamysł. Myślę, że mając to na uwadze, cykl ten będzie ciekawy nie tylko dla osób interesujących się historią sztuki, ale będzie również pomocny dla zamiłowanych artystów, którzy czerpią inspiracje z dzieł wielkich poprzedników. Zapraszam.